Hej, hej, dogrywam pewien materiał, słuchajcie. Wróciłem właśnie do domu. Zjadłem <clears throat> mnóstwo owoców i dostałem kolejne podpowiedzi. Właśnie te informacje z całego wszechświata, które są zawarte w owocach. I sobie narysowałem to wszystko na kartce. Widzicie właśnie, jak te liczby, o których mówiłem, są one połączone ze sobą. Tworzą te światy równoległe. Właśnie to jest to połączenie światów równoległych w tych liczbach, cyfrach. I tak mamy na przykład 0, czyli oznacza, że ciągle tu wracamy. Kręcimy się w kółko, w innych ciałach, ale ciągle tu wracamy. I to jest tak zwana pełnia wszystkiego, co doświadczamy. Jedyneczka, jak sobie zobaczycie, dwie jedynki przyklejone do siebie, oznaczają według mnie, że mamy iść w górę ze wszystkim, co robimy na co dzień. Obojętnie co robicie, aby to był górny kierunek. Trójeczka, trójeczka, dwie trójeczki połączone przodem do siebie. To według mnie oznacza, że wtedy osiągniemy nieskończoność naszego istnienia. Czwóreczka. Widzimy, to są takie jakby widełki, ale to moim zdaniem jesteśmy my z rękoma skierowanymi w niebo. Jesteśmy jak te anteny. Zbieramy informacje z góry, czyli z tak zwanej chmury wszechświata. Po prostu mamy zbierać jak najwięcej informacji. A żeby tego dokonać, aby się do tego zbliżyć, do tego połączenia, mówi nam kolejna cyfra, czyli piątka, piątki dwie połączone tyłem do siebie, wskazują nam owoc rosnący na drzewie.
Czyli mamy jeść owoce z drzew, aby osiągać mega połączenia ze wszechświatem. Szóstki dwie połączone pokazują, że po owocach mamy fruwać lekko przez życie jak motyl. Dosłownie. Siódemka, o której zapomniałem wspomnieć w poprzednim filmie, wskazuje nam, aby podążać górnym prawem, czyli prawem natury. Widzicie, jak siódemka nakierowuje nas w górę, w prawy górny róg. I to też pokazuje, jak mamy stać stabilnie, nogami rozszerzonymi, stabilnie stać na ziemi, ręce w bok. O, i właśnie w ten sposób iść przez życie stabilnie. Ósemeczka. No to chodzi o te światy właśnie równoległe. Wtedy będziemy mieli możliwość przez nie przechodzić, jak spełnimy właśnie te warunki, o których wcześniej mówiłem. I dziewiąteczka. Ja widzę tutaj naczynie, pełne naczynie, czyli dopełnienie wszystkiego we wszystkim. O, tak ja to widzę właśnie swoimi oczami, swoimi myślami, swoim sercem. Tak to czuję i dlatego chciałem Wam o tym powiedzieć. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Do zobaczenia.